Jest to najwspanialsze wydarzenie. Ja mogę spokojnie powiedzieć, że w kraju. Jedyne, jest skierowane głównie do dzieci, ale w każdym dorosłym jest cząstka dziecka.
Na Mikołajki samorząd Obrazowa stara się co roku dla swoich najmłodszych mieszkańców przygotować inne atrakcje i robi to skutecznie. W tym roku wielkie świętowanie rozpoczęło się już w piątek od objazdu po gminie furą Świętego Mikołaja, czyli specjalnie wystrojonym na tę okazję autobusem.
Cały dzień jeździliśmy najpierw po szkołach, potem jeździliśmy po wszystkich sołectwach, do wszystkich dzieci, oczywiście z przygodami. Mikołaj chciał być bardzo gościnny, w każdą dziurę wjechał, więc no niestety utknęliśmy w jednym miejscu, ale przy pomocy dobrych ludzi udało się wyjechać. Z małym opóźnieniem dojechaliśmy wszędzie.
Z zaproszenia Mikołaja i jego świty skorzystali mieszkańcy i licznie stawili się w sobotnie popołudnie na placu przed budynkiem Samorządowego Centrum Kultury.
Z naszymi najmłodszymi dzisiaj możemy, możemy przeżywać po raz kolejny, możemy im dawać szczęście, możemy im dawać prezenty, tylko powiem, że dzisiaj każde dziecko dostanie prezent, dostanie coś wyjątkowego, będą animatorzy, będą występy, będzie odpalenie, będzie odpalenie choinki i wiele innych.
Na kilka minut przed startem zabawy zapowiadał jej przebieg włodarz Obrazowa. Atrakcji było nawet więcej niż wyjawił wójt Tworek. Dobra zabawa w świetnej atmosferze przyciągnęła mieszkańca pobliskich Milczan, wicemarszałka Grzegorza Sochę.
W Obrazowie zawsze jest naprawdę niesamowity poziom. Dzisiaj mamy finał tych wydarzeń, Mikołaj jak z bajki, więc widzimy dużo kolorowych i namiotów i, i myślę, że naprawdę będzie pięknie i bajecznie, a przede wszystkim będą zadowolone dzieci.
I to dzieci były dla władz gminy głównym adresatem wydarzenia pod nazwą Mikołajki jak z bajki.
My bardzo dbamy o nasze środowisko dziecięce, dlatego że no, dzieci jest bardzo mało, rodzą, rodzi się coraz mniej, dlatego dzieci, dzie, o dzieci trzeba dbać i my właśnie to robimy. Dla nich ta cała impreza, dla nich prezenty, dla nich wszystko, że tak powiem, co tylko możemy, dajemy.
Mikołajki miały też charakter wielopokoleniowy.
Mikołajki to takie święto wspólne, rodzinne, bo wiadomo, że maluchy muszą przyjść z rodzicami, może nawet z babcią, z dziadkiem.
Głównym punktem zabawy była wizyta Mikołaja. Święty przed scenę zajechał furą Mikołaja i został entuzjastycznie przywitany. Najważniejszej osobie wydarzenia towarzyszyły śnieżynki i elfy. Mikołaj, mimo sędziwego wieku, aktywnie włączył się do zabaw, jakie proponowali animatorzy. Warto podkreślić, że równie dobrze jak najmłodsi bawili się dorośli.
Jesteśmy dużymi dziećmi. Wszystkim życzę wszystkiego najlepszego, aby najmniejszy człowiek i ten największy, najstarszy dostał małego Mikołaja.
Bardzo dobrze się bawimy. Dopiero zaczynamy imprezę tak na dobrą sprawę, ale jesteśmy już zadowoleni.
A jak ma pan na imię?
Piotr.
Z kim jest Piotr?
Z synem Antosiem, żoną, z córką.
Emocji dostarczył także konkurs na najpiękniej przystrojony pojazd. W konkursowe szranki stanęły sędziwe maluchy, stary, ale też i nowsze modele samochodów. Jurorzy pod przewodnictwem wójta Krzysztofa Tworka i wicemarszałka Grzegorza Sochy wybrali pojazd, któremu przypadł tytuł Złoty Rudolf dwa tysiące dwadzieścia pięć. Oblegane było stoisko trzeciego Batalionu Radiotechnicznego w Sandomierzu.
Jesteśmy tutaj e, razem z żołnierzami trzeciego Batalionu Radiotechnicznego e, po to, żeby wesprzeć e, charytatywnie naszą koleżankę e, z- ze służby, panią Monikę Pinkowską, która przez e, wiele lat była i jest dalej w naszej rodzinie radiotechnicznej, ale niestety los ją e, doświadczył dosyć e, boleśnie i za to, że dla nas e, służyła e, z wielkim oddaniem, chcemy jej po prostu za to e, odwzajemnić i podziękować poprzez e, wsparcie finansowe w jej e, leczeniu.
Dochód z całego kiermaszu przekazany zostanie potrzebującej wsparcia Monice Pieńkowskiej. Środki na leczenie pani Moniki, matki trójki dzieci i żołnierza zawodowego, można także przekazać przez stronę Fundacji Się Pomaga. Z pełnego magii obrazowa Jerzy Strzyż, S T V Info.